Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki. Pokaz talentów wydobył z obozowiczów ich najgorsze cechy. Było czadowo! Zabójcze okonie nie mogły znaleźć talentów w swojej drużynie, a niezdarność Bridget uniemożliwiła występ największej nadziei, Courtney. Gwen przeciwstawiła się Heather, więc Heather, chcąc zatruć życie Gwen, postanowiła ukraść jej pamiętnik. Następnie odczytała go na oczach widzów z całego świata, ujawniając fakt, że Gwen zadłużyła się w jednym z obozowiczów. Potem Heather uratowała swój tyłek, przekonując resztę drużyny, że powinni pozbyć się mega przystojniaka Justina. Kto wejdzie do portu wstydu jako następny? Dowiecie się tego, oglądając najbardziej dramatyczną ceremonię z piankami w historii. Na Wyspie Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Obozowicze, to wyzwanie będzie sprawdzianem waszych umiejętności przetrwania w terenie. Nie będę was okłamywał. Niektórzy z was mogą nie wrócić żywi. Żartowałem. <laughs> Musicie tylko spędzić jedną noc w lesie. Wszystko, czego potrzebujecie, znajdziecie w obozie swojej drużyny. Musicie go odszukać. I uważajcie na niedźwiedzie. Straciliśmy kilku stażystów przed produkcją. Drużyna, która wróci na śniadanie jako pierwsza, zdobywa tytuł niezwyciężonych. Kapujecie? No to w drogę.
Powiedział, że tam są niedźwiedzie?
Miałem raz małe spotkanko z niedźwiedziem. Powiedzmy, że jego głowa wygląda całkiem nieźle nad kominkiem.
Och, kiedyś widziałam niedźwiedzia wyjadającego śmieci. Z olbrzymich zębów zwisał mu makaron spaghetti, a wyglądał jak krew i flaki. Po prostu ohyda. A my myśleliśmy, że właśnie zjadł kota sąsiadów Simba, a ten wrócił po tygodniu. Ta. Nie jadłaś spaghetti, prawda? Dobrze, chodźmy.
Hej, Gwen, zaczekaj! Mogę pójść z tobą?
Nie.
Hej, jeśli chodzi o tę całą historię z pamiętnikiem.
Sadie, spójrz, jagody!
Kocham, kocham, kocham jagody!
A niech mnie, ja też! Sadie i ja jesteśmy NPDKZ.
Najlepsze przyjaciółki do końca życia.
Razem chorowałyśmy nawet na ospę wietrzną.
Ja nie mogę, ale była zabawa.
Fajnie jest mieć kogoś, kto zdrapie wszystkie małe strupy.
A żebyś wiedziała.
Ach, ona musi odpaść jako następna.
Kto?
A jak myślisz? Wrzuciła czerwone mrówki Harolda do mojego łóżka.
Tak, ale ty na oczach całego świata przeczytałaś jej pamiętnik.
Więc?
Więc nie było to zbyt miłe.
Już jest po niej.
Dobra, były naprawdę pyszne. Trudno uwierzyć, że były aż tak pyszne, co?
Były naprawdę tak pyszne. Katie, gdzie jest reszta drużyny?
Nie wiem, muszą być gdzieś w pobliżu. Zabójcze okonie, gdzie jesteście?
Zabójcze okonie! To zupełnie jak miałyśmy 7 lat i zgubiłyśmy się w centrum handlowym.
A ty zaczęłaś płakać i strażnicy musieli wzywać nasze mamy, ale one były wściekłe.
Ja nie mogę. Daj spokój. Nic tam nie jest.
Zabójcze okonie!
Ale tu nie ma jedzenia.
To jest walka o przetrwanie. Spójrz na instrukcję.
Ciekawe, czy są tutaj jakieś niedźwiedzie. A gdybyśmy wydali jakieś niedźwiedziowe dźwięki i je zwabili?
<laughs> Byłoby bardzo zabawnie.
Jestem niedźwiedziem!
Mógłbyś się zamknąć? Próbuję coś przeczytać. Napisali, że musimy znaleźć tu własne jedzenie. Ach, nadal go nie widzę.
Chyba musimy poszukać w lesie.
Ja pójdę! Szybko znajduję żarcie.
Cóż, przynajmniej w tym tygodniu utrzymam dietę.
Nie wiesz, gdzie jesteśmy, prawda?
Wiem. Dobra, nie wiem, ale to nie moja wina. Zauważyłaś, że wszystkie drzewa są takie same?
No, wiedziałam, że nie powinnam była cię słuchać.
Co? Myślisz, że jestem za mało bystra, żeby ich znaleźć?
Przecież nie masz najlepszej orientacji w terenie.
Ej, no właśnie, że mam!
Nie, właśnie, że nie. Bo się gubimy! Gubimy!
O, jestem taka głodna.
O, mój żołądek. Zjadł chyba mój żołądek.
Kto zamawiał pepperoni z dodatkowym serem? Pizza dla ekipy tutaj.
Niewiarygodne.
Jak prawdziwy men! Złowiłem rybę!
Chyba sobie żartujesz.
O kurcze, jesteś niesamowity.
Och, uwielbiam ryby, uwielbiam ryby! Ach, chyba powinniśmy ją najpierw ugotować, nie?
Skąd wiesz, jak łowić ryby?
Dziadek mnie nauczył! Kiedyś złowiłem rekina! Ugryzł mnie w tyłek! Spójrzcie!
O, oślepłam moje oczy! O, to jest czadowe!
Ja przynajmniej umiem kierować samochodem, ty chodząca dziewczyno. Kto teraz jest bystrzejszy?
Ubiegłoroczna wycieczka na plażę coś ci mówi?
Nie wierzę, że wyciągasz tę starą historię, ale tego dnia miałam na sobie naprawdę urocze bikini.
Wjechałaś samochodem mojej mamy w stoisko z przekąskami.
To było zupełnie poza moim polem widzenia. Gdyby nie ja, to jeździłabyś do centrum handlowego autobusem.
No a gdyby nie ja, nigdy byś nie znalazła drogi do tego centrum.
Och, ja dobrze znam drogę do centrum.
Ciągle liczysz na mnie. Gdyby nie ja, to nawet nie znalazłabyś się w tym programie.
O, mówisz tak, bo jestem ładniejsza od ciebie.
Wiedziałam, że tak myślisz.
To prawda. Wszyscy tak uważają. Sadie jest najładniejszą dziewczyną, jaką znam.
O, ty jesteś najładniejszą, jaką znam.
Jesteśmy naprawdę ładne, prawda?
Fajnie, że możemy tak mówić o sobie i nie myślą, że jesteśmy próżne, co?
Jestem tym zachwycona!
Ja też! Dosyć tego! Kiedy wrócimy do obozu, rozwiązujemy NPDKŻ.
Świetnie!
Świetnie do kwadratu!
Kurczę! Rozbijasz namiot jak facet.
Kurczę, rozbijasz namiot jak facet?
Chciałem powiedzieć, że nie zachowujesz się jak dziewczyna przy brudnej robocie.
Jejku, dzięki.
Co na obiad, kobieto? Umieram z głodu.
Mam nadzieję, że nie liczysz teraz na żadną odpowiedź.
Hej, zobaczcie, co znalazłem!
No cóż, nigdy wcześniej nie jadłem gulaszu z królika. Co tam, jestem mięsożerny.
To moje nowe zwierzątko. Nazwę go Zajączek.
Nie znalazłeś żadnego jedzenia? Ech, więc wygląda na to, że obiad będzie się składał z larw i jagód.
Czy ktoś gdzieś może widział nasze słodziutkie idiotki?
Katie, spójrz! Drzewo z widłami w środku. To dobrze, prawda?
Nie, niedobrze! Widziałyśmy to samo drzewo 2 godziny temu! Zatoczyłyśmy tylko gigantyczne koło! Spędzimy tutaj bezpiecznie noc!
Zginiemy tutaj! Zginiemy tutaj!
No dobra, ogień się pali, ryba piecze na grillu, namiot rozłożony.
Nieźle poszło, brachu. Ryba pachnie wspaniale.
Dzięki, stary. Wszystko zawdzięczam dziadkowi.
Więc razem z dziadkiem walczyliście z niedźwiedziem?
O tak! To był najbardziej przerażający dzień w moim życiu. Byliśmy w lesie, kiedy natknęliśmy się na ogromną bestię. Mówię wam, na oko był wielki na jakieś 3 metry. I wtedy zaczął przerażająco ryczeć. Aaaa! Chwyciliśmy za śrutówki. Wiedzieliśmy, że albo on, albo my. Nic osobistego, tylko prawo dżungli. I wtedy... BUM! Jeden strzał wystarczył, żeby powalić wielką bestię. Naznaczyliśmy się jego krwią, aby go uczcić. To była dobra śmierć.
Ta, jasne. Nie wierzę, że powaliłeś 3-metrowego niedźwiedzia. Hej, ktoś widział tę szajbuskę?
Chyba poszła zrobić siku.
Nie ma jej już ponad godzinę. Easy! Easy!
Easy, suśle, gdzie jesteś? <laughs> Dobrze. Przez chwilę myślałem, że już po tobie. Wielka piramido w Gizie! Aj, to niedźwiedź! Wszyscy tu umrzemy! Zostaniemy zjedzeni żywcem przez niedźwiedzia! A, to jakiś horror! Niech nam ktoś pomoże! Chcę do mamusi!
Na drzewa! Właście na drzewa!
Spokojnie, to tylko sowa.
Przepraszam, ale w lesie w nocy czuję się bardzo nieswojo.
Przypomniała mi się pewna przerażająca historia, którą kiedyś słyszałem.
Superancko, opowiedz nam.
Jesteście pewni? Bo ta opowieść to naprawdę gruby kaliber.
Uuu, trzęsiemy portkami.
No dobra, ale pamiętajcie, że ostrzegałem. Pewnej nocy, takiej jak ta, nagle dało się słyszeć dziwne postukiwanie z boku samochodu. Dziewczyna zaczęła świrować, a chłopak też się trochę przestraszył. Więc włączył silnik i dał gazu. Kiedy wrócili do domu dziewczyny, ta otworzyła drzwi i krzyknęła, bo z klamki złowrogo zwisał zakrwawiony hak. Mówią, że ten zabójca nadal żyje i chodzi właśnie po tym lesie. Tak naprawdę to może być wszędzie. Może nawet jest gdzieś tutaj.
Jej! Jej!
Duncan, to wcale nie było śmieszne!
A właśnie, że było! Szkoda, że was teraz nie sfilmowali. Ho, chwila, sfilmowali!
Jesteś taki wstrętny. Czy twoi rodzice w ogóle cię lubią?
Nie wiem, panno znerwicowana. Ostatnio ich nie pytałem.
Więc co teraz robimy?
Nie patrz na mnie.
To ty wymyśliłaś wdrapywanie się na drzewo.
Dlaczego nie zapytasz eksperta od polowania na niedźwiedzie? Hej, Owen, co teraz?
Niby skąd mam to wiedzieć?
Koleś, powiedziałeś, że zabiłeś niedźwiedzia.
Zachowywałem teatralną dramaturgię.
To wszystko twoja wina. Gdybyś tak głupio nie ryczał, to nigdy nie zwabiłbyś go do naszego obozu.
Przepraszam, że żyję! Aaaa!
Hej, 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 odpuść mu trochę. Złowił nam ryby.
Ej, zostaw tę rybę! Pewnie już zjadł naszą Izzy. Więc już nie powinien być głodny. Co? Przetrwają tylko najsilniejsi. Powinna była posikać się w spodnie jak Cody.
Wielki Boże, już jest po niej!
Dobry niedźwiadek! Niech ktoś mi pomoże!
Biegnij,
Ej, nic ci nie jest?
Czy niedźwiedź właśnie zadał mi pytanie?
A niech mnie, tego się nie spodziewałem!
Dobra, teraz jestem zupełnie skołowana.
Ty jesteś jakąś szajbuską?
Pomyślałam, że będzie zabawnie. <laughs> Tak to bardzo zabawne. Całe to... Ach, to niedźwiedź, o nie! <laughs> Wszyscy za chwilę umrzemy, na pomoc, na pomoc! <laughs> A ja zaraz cię zjem! A niby jak miałabym to zrobić? Nie ma takiej możliwości, prawda? <laughs>
Co jest? Chce ci się sikać?
Jak diabli, ale strasznie boję się wyjść z namiotu.
Tak, ja też.
Ryba na patyku? Nieźle! Wow, ten kostium jest naprawdę świetny. To znaczy myślałam, że mój był świetny, ale ten naprawdę jest świetny.
Pewnie Chris próbuje nas przestraszyć. Niezła próba, stary.
Wiemy, że nie jesteś niedźwiedziem, Kolo.
O, no nie wiem, Owen. Ten mi wygląda na prawdziwego.
Chris mówił, że tutaj są niedźwiedzie.
<laughs> Oj, dajcie już spokój. Chcą się przekonać, czy uda im się nas nabrać po raz drugi. To nie jest prawdziwy niedźwiedź i zaraz wam to udowodnię. Kurczę, ten wygląda na prawdziwego.
Tak, ten jest prawdziwy.
Super! Po prostu świetnie, Bridget! Przez ciebie nie mamy gdzie spać!
Hej, królowo dramatu, wyluzuj! Jest czadowo!
Czadowo? Jest czadowo? Chyba gorzej już być nie może!
Chyba jesteśmy bezpieczni. Niedźwiedź poszedł.
I nie mamy mapy.
Nie wiem, jak szopy potrafią spać na drzewie, bo moje ciało zdrętwiało.
Muszą być bardzo giętkie.
Wiesz co, Szajbusko? Nie chcę już słyszeć ani twojego głosu, ani tego łowcy niedźwiedzi. Gdybyście nie zachowywali się jak przynęty przez całą noc, to teraz moglibyśmy spać w namiocie!
Zamilcz!
Czy to już jest rano?
To chyba była najgorsza noc w całym moim życiu. Było nawet gorzej niż wtedy, kiedy poszłam na randkę z tym facetem o potwornie nieświeżym oddechu, bo zjadł kiełbaski w tej knajpie i... Co?
Dzień dobry, słoneczko.
O nie! Fuj! Przytuliłeś mnie!
Ja tylko leżałem spokojnie na plecach i próbowałem się przespać. To ty się do mnie przytulałaś.
Ale z ciebie potwór!
Słyszałem już gorsze epitety.
No dobra, chcę tylko powiedzieć do kamery, że byłam strasznie śpiąca i dlatego nieświadoma w momencie rzekomego przytulenia się do rzeczonego neandertalczyka. Więc w gruncie rzeczy nic się nie wydarzyło. <gasps> Jesteśmy pierwsi!
O nie! Pokonali nas! To wszystko twoja wina!
A nie, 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 nie tak szybko, susełeczki. Wygląda na to, że zabójcze okonie zgubiły kilka rybek.
Masz na myśli Katie i Sadie? Jestem prawie pewna, że wilki je zjadły zeszłej nocy.
Wielka szkoda.
Udało nam się!
Jesteśmy bezpieczne! Ja nie mogę, ludzie! Zgubiłyśmy się i zaczęłyśmy się wtedy strasznie kłócić.
I był olbrzymi niedźwiedź i mówił: a, jesteście na moim terenie, zjeżdżajcie!
I musiałyśmy uciekać, a to było takie straszne!
Och, Sadie, bardzo cię przepraszam, że byłam ładniejsza od ciebie.
A ja cię przepraszam, że wyciągnęłam tę historię z przekąskami.
Ja przepraszam, że powiedziałam, że twój tyłek nie mieści się w autobusie.
Tak powiedziałaś?
No, nie prosto w twarz.
Kogo to obchodzi? Jesteśmy bezpieczne. Jesteś moją przyjaciółką i kocham cię!
Och, ja też cię kocham!
<clears throat> Skończyłyście już ten festiwal miłości? Dobrze, bo to dzięki wam przegraliśmy wyzwanie!
No dobra, okonie. Jedno z was spada dzisiaj do domu. Susły, wy w nagrodę jedziecie na wycieczkę do sklepiku. Na nasz koszt!
A, niech mnie, ale to dobre! Nie myślałem, że chipsy mogą być takie dobre! Zaraz zwymiotuję!
Jesteś obrzydliwy!
O, już mi lepiej. Juhu! Wrzeszczące susły są najlepsze! Hej, daj mi trochę tych czekoladylków.
Oddaliście już głosy. Obozowicz, który nie otrzyma pianki, musi natychmiast pójść do portu wstydu, wsiąść do łódki przegranych i wynieść się stąd. I nie może wrócić. Nigdy. No. Widzę, że wszyscy jesteście zmęczeni, więc będę je rzucał. Kapujecie? Courtney? Duncan? Bridget? DJ? Harold? Jeff? Tyler? Panie? A oto ostatnia pianka wieczoru. Sadie!
Nie! Dlaczego Katie? Dlaczego ona?
To niesprawiedliwe!
Nie mogę tego zrobić! Nigdy się nie rozdzielałyśmy! My po prostu musimy być razem albo totalnie umrę!
Sadie, posłuchaj mnie! Dasz radę! Jesteś silna i piękna i może nawet mądrzejsza ode mnie! Poza tym jesteś najzabawniejszą dziewczyną, jaką znam! Musisz to zrobić dla nas obu!
Już za tobą tęsknię!
O, ja tęsknię jeszcze bardziej!
Nie, ja za tobą bardziej!
Nie ma mowy, ja zdecydowanie bardziej za tobą tęsknię!
Ja tęsknię nieskończenie bardziej!
Ach, czego chcesz tym razem?
Chciałem tylko powiedzieć, że przykro mi, że cię przestraszyłem.
Nie przestraszyłam się. To była kwestia chwili, a człowiek hak nie istnieje.
Tak, pewnie masz rację. Masz rację!
Ugh, nienawidzę cię!
Więc mnie nie nienawidzi.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Kudelska.
Za chwilę sprawdzimy, jak długo zawodnicy wytrzymają na planie totalnej porażki.
Wystąpili Łukasz Tomik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.
Cartoon Network.